Do pojemników Polskiego Czerwonego Krzyża można wrzucać różne tekstylia, które są w dobrym stanie i nadają się do ponownego użytku. Oto takie kilka przykładów. Ubrania codzienne, koszule, spodnie, sukienki, swetry, odzież wierzchnia, czyli kurtki, płaszcze, obuwie, buty, botki, sandały. E, takie rzeczy jak tekstylia domowe, czyli ręczniki, zasłony, obrusy, firanki, poszewki, czyli pościel, poszewki, prześcieradła. Ważne jest, aby tekstylia były czyste, suche i wolne od uszkodzeń, na przykład takich dziur czy plam. Polski Czerwony Krzyż nie przyjmuje odzieży zniszczonej, brudnej, ani zagrażającej zdrowiu. Przed oddaniem rzeczy warto je posortować i upewnić się, że nadają się do dalszego użytku. Nie przyjmujemy takich rzeczy jak kocy, koce, kołdry, poduszki, zabawki, brudne i zniszczone tekstylia. Przekazanie tych przedmiotów do pojemników na odpady może doprowadzić do zniszczenia innych materiałów przeznaczonych do ponownego użytku. Te tekstylia są trudne do przechowywania i nie powinny być wrzucane do pojemników. Do pojemników. I aby utrzymać porządek oraz zapewnić e, prawidłowe funkcjonowanie systemu tej zbiórki, właśnie prosimy o segregowanie i wrzucanie czystych i dobrych, że tak powiem, e, tekstyliów czy też butów, które mogą być jeszcze raz użyte.
Proszę powiedzieć, gdzie znajdują się takie kontenery właśnie w naszym mieście, w Lubartowie?
W Lubartowie, jak i w wielu innych miastach, Polski Czerwony Krzyż właśnie prowadzi tą działalność zbierania odzieży do kontenerów, które są oznaczone logiem Polskiego Czerwonego Krzyża. Te kontenery są rozmieszczone w różnych lokalizacjach, aby ułatwić właśnie mieszkańcom oddawanie niepotrzebnych ubrań. Na dzień dzisiejszy jest około dwanaście takich lokalizacji w Lubartowie i każda z tych lokalizacji ma na celu ułatwienie mieszkańcom Lubartowa oddawanie tej odzieży, wspierając tym samym lokalne inicjatywy nasze pomocowe. Warto e, pamiętać, że oddawanie odzieży to nie tylko forma wsparcia działań statutowych Polskiego Czerwonego Krzyża, ale także sposób na dbanie po prostu o środowisko. E, kilka takich lokalizacji jest to tutaj u nas przy siedzibie Jana Pawła drugiego czternaście, tutaj u nas przy oddziale rejonowym, przy ulicy Heweliusza, przy ulicy Łokietka, Kasztanowej, Batalionów Chłopskich, Słowackiego, ulicy Firleja, Kościuszki, Różana, Lubelska, Mickiewicza, Popiełuszki. Myślę, że te nasze kontenery są oznaczone logiem Polskiego Czerwonego Krzyża, co warto właśnie podkreślić i w tych lokalizacjach zapraszamy do e, wrzucania. Bardzo ważne jest, aby abyśmy zachowywali porządek. Prosimy o wrzucanie tylko tych przedmiotów, które są dozwolone. Nie zostawiajmy worków z tekstyliami obok pojemników, ponieważ to tworzy bałagan i generuje dodatkowe koszty związane z ich utylizacją. Worki po prostu są rozrywane przez osoby lub zwierzęta, ciekawe co się w nich znajduje, i pozostawione w nieładzie. Wtedy czynniki atmosferyczne robią swoje i wszystko nadaje się tylko do utylizacji. Oczywiście nie zabraniamy i jak najbardziej, jeżeli ktoś chce skorzystać, może w każdej chwili skorzystać, ale zwracajmy na to uwagę, żeby po prostu tego nie rozwalać i nie robić tego bałaganu. Taki apel, jeśli zauważy, że pojemnik jest przepełniony, proszę zgłosić to do oddziału Polskiego Czerwonego Krzyża, tutaj do oddziału rejonowego w Lubartowie, abyśmy mogli podjąć działania w celu jego po prostu opróżnienia. No i oczywiście edukujmy innych, zachęcajmy przyjaciół, rodzinę do przestrzegania zasad segregacji i dbania o czystość wokół pojemników. Im więcej osób będzie świadomych tych zasad, tym będzie po prostu łatwiej utrzymać porządek.